Potępiam tę zbrodniczą działalność. Jestem niewinny. Stoję po stronie Włochów. Stoję po stronie Watykanu.
Twelve days before the kidnappers' deadline, Mehmet Ali Ağca condemns the kidnapping of Emanuela.
Dwanaście dni przed terminem wyznaczonym przez porywaczy, Ali Ağca potępił uprowadzenie Emanueli.
Today, Ağca was brought to police headquarters in Rome for questioning.
Ağca został przewieziony na przesłuchanie.
He's serving a life sentence for attempting to kill the Pope.
Odsiaduje wyrok kary dożywocia.
At the time, in nineteen eighty-three, Ağca was beginning to talk to Italian authorities, and the stories that were emerging about what Ağca was saying were extraordinary
Ağca zaczął nagle rozmawiać z włoskimi służbami. Jego opowieści były niesamowite.
Later, speaking in Italian, Ağca says he's sorry for the trouble.
Ağca przeprosił za kłopoty.
Ali Ağca says, okay, I, I didn't try to kill the Pope because of the Grey Wolves, but I did it because I was in touch with the Bulgarians,
Zeznał, nie strzelałem do papieża na zlecenie Szarych Wilków, ale dlatego, że skontaktowali się ze mną Bułgarzy.
and had been directed, in essence, by the K G B.
Wskazał na K G B,
which was the Soviet Union Secret Service at that time.
czyli na radzieckie służby specjalne.
Speaking in English, Ağca surprised reporters by giving his details about Russian involvement in the plot to kill the Pope.
Ağca zaskoczył dziennikarzy, mówiąc o udziale Rosjan w zamachu na papieża. K G B? Tak.